Cześć wszystkim. To ciśniemy dalej tego Graveyarda. Mm, no i teraz tak, zapomniałem, co ja chciałem zrobić. Chyba już pamiętam. Potrzebuję odblokować to. Branżowe sztuczki. pięćdziesiąt punktów aż. Dobra, idziemy sobie zatem chyba ciąć marmur na gładkie kamyki. Znajdźmy sobie najpierw ten marmur. Gładzony blok marmuru, proszę bardzo. Zróbmy sobie tego... Ile ja tego mogę zrobić, bo nie jestem pewny. Chyba dwadzieścia sztuk mogę. Na spokojnie. Tak, na spokojnie dwadzieścia sztuk, tylko brakuje mi dwóch rzeczy. Mhm. Puściłem sobie dzisiaj do akwarium nowe ryby. Najbardziej obawiam się o tego bojownika, żeby tam nie było jakichś masakr z tym związanych. Ale cóż, mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku i nie będzie jakichś tam napierdzielanek. Na razie jest okej. Jakoś one się wybitnie pewnie się zaznajamiają. No i zobaczymy, co się będzie działo z tymi. Okej. Dobra, pięćdziesiąt punktów czerwonych mi trzeba i pięćdziesiąt punktów na odblokowanie branżowych sztuczek, żebym mógł robić lepsze rzeczy. I jeszcze muszę zobaczyć, co mi jest potrzebne, żebym mógł... Hmm. Co, już, co jest mi potrzebne? Poczekajcie. Już sobie patrzymy. Czy ja czegoś jeszcze potrzebuję? Potrzebuję odblokować to. Branżowe sztuczki. To by było fajnie odblokować zapach złota. Górnictwo rzuć grudy i metale częściej, ale wciąż jest to kwestia szczęścia. Jak najbardziej, ale to byśmy chcieli odblokować. Te branżowe sztuczki. I no właśnie, i co my potrz-, co ja chciałem robić? Pamiętam. Ja chciałem ulepszać kościół dalej. Dobra, na razie tniemy sobie materiał. Na razie potniemy sobie dwadzieścia bloków gładzonego marmuru. Ech. No, zobaczymy. Staram się dobierać, starałem się dobierać ryby tak, żeby były, miały w miarę warunki takie same życiowe, czyli temperatura, tam roślinność. Jeszcze się korzenie impregnują w tej chwili, tam konserwują, czy jak to zwał, tak zwał. Ech. No i zobaczymy, co z tego będzie. Muszę teraz, siadłem, mam pół godziny czasu wolnego.
Mam nadzieję, że niczego nie spierdzielę przy tej robocie. Ponoć nie jest to trudne. Pierwszy raz to robię. No i zobaczymy, co dalej. Okej, lecimy sobie z tematem teraz cięcia tych oto gładzonych bloków. Kurczę, muszę szybko skoczyć jeszcze w jedno miejsce. Do kościoła idziemy. Wiecie, po co do kościółka idziemy? Hmm. Przydałoby się też zacząć klepać nietoperki i inne stworki w podziemiach. Tylko żeby to robić, muszę się przygotować. A nie jesteśmy jeszcze na to gotowi. Tak mi się bynajmniej wydaje. Idziemy zobaczyć do tych zwłokersów. Pokażcie. I co ja z nimi chciałem zrobić? Poczekajcie na chwilę. Ja muszę ogarnąć. Ja chyba chciałem je wskrzesić nawet. Bierzemy je do wskrzeszarki. Szybciutko. Cyk. Wskrześ. Chyba. Ja nie jestem tego tak do końca pewny, czy ja chciałem te <laughs> zwłoki wskrzeszać. Czy chciałem je zakopać. Dobra. Teleportacja na razie do kopalni. Ja chciałem tu zobaczyć. Tu mamy pełną obsadę, tu mamy... O kurde. Mi one są niepotrzebne. No nic, wracamy do domu. Słuchajcie, wracamy do domu. Zobaczymy jeszcze przy okazji w tartaku. Nie, w tartaku już mamy. Dobra. To ten trupek. Słuchajcie. Nam się przyda, owszem, ale do innego celu. Powinienem wkrótce zacząć zakładać zombie ogródki. Nie. Tu mamy już jego mościa. Wiem, co z nim zrobię. Postawię go przy drewnie i... Kurczę, co ja mu mogę kazać robić? Co on może robić w ogóle? Ja wiem, co on może robić. On mi będzie ciął kawałki marmuru. Na... Mm, bierzemy go i chyba wykorzystamy... Czy ja mogę to robić przy obrabiarce kamienia jeden? Czekajcie chwilę. E, tak, możemy to robić w tym miejscu i niech on to robi, cyk, dopóki będzie miał materiały. A żeby nie było, ja mu zadbam o to, żeby on mu tych dłut nie zabrakło chwilowo. E, zróbmy ze dwa dłuta dla jego mościa. Jeszcze. A, nie wystarczy mi energii. Dobra, idziemy się przespać w takim układzie. Hmm. Dłuta mu zabrakło, już to widzę, bo ja ściąłem dwa. Więc zaraz mu dorobię tych dłut. Eee, co ja potrzebuję jeszcze? Pewnie potrzebuję zombie ogród zacząć zakładać, żeby nam robił marchew w nieskończoność. Hmm. Chciałbym ten najlepsze ogródki już mieć. Nie?
Czego potrzebujemy? On, zobaczcie, tu jest wymagane jakieś inne stalowe dłuto. Im lepszej jakości ono będzie, prawda? Tu mamy czterdzieści procent. Pytanie, czy ja mogę... Przy czym się robiło te cholerne soczewki? One też się bardzo przydadzą do robienia na przykład marmuru. Czekajcie, bo ja nie ogarniam. Muszę zobaczyć, czy to czasem nie robiło się w pracowni stolarskiej soczewki. Tak, to się robiło w pracowni stolarskiej, wymagana jest pasta polerska. Co jest pewnego rodzaju niedogodnością dla mnie, bo muszę iść po piasek, ale tym się zajmiemy później. Dobra. Ja na razie idę w takim razie sobie jeszcze zobaczyć do podziemi. Tam w sumie tak nie do podziemi, nie? E, potrzebujemy dwóch srebrnych e, dłut. Tak. Ojej, potrzebujemy te branżowe sztuczki odblokować, żeby mieć już lepiej tą rzeźbę robić lepszą. Czekajcie, bo teraz tak, potrzebuję czterech elementów. Cztery razy dwa. Kadzielnica na drugi poziom. dwadzieścia cztery. cztery razy cztery to jest szesnaście, jeszcze szesnaście prostych części i szesnaście części. Użyj do domu. I skoczę. Może mi się uda jeszcze jednego jegomościa wskrzesić. Każę mu zrobić dla siebie dziesięć elementów. Oni się bardzo przydają. Widzicie, te zombiaczki są mega fajną sprawą. Dobra. Yy. Weźmy sobie z niego krew. Weźmy sobie z niego kość. Weźmy sobie z niego tłuszcz. Ja myślę, że on wystarczy taki z jedną czerwoną nam. Weź zwłoki. Lecimy go wskrzesić. On się nam bardzo przyda. Oj, nie możemy. Brakuje nam... Okej. Eee, dobra. To idziesz jegomościu w piec, bo nie mamy punktów wiary. Dobra. Lecimy do domu. W takim razie użyj dom. Chodź jegomościu na razie. Chodź, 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 chodź. Tutaj do kowadełka. Tutaj będę miał dla ciebie takie zajęcie. Zrób nam szesnaście razy prosty... A nie. Zaraz, muszę sobie to policzyć. Zrób nam trzydzieści razy prosty element. Cyk. No nie, nie, stój. I zrób nam... O, czekaj, no dobra. Udało się. I zrób nam szesnaście razy... osiemnaście razy tą część. No i dobra. Ja idę sobie odpocząć. Przespać się. Powinny być na rano gotowe. Potem go przestawię do cięcia dalej marmuru.
No i co dalej mamy do zrobienia? No ja czekam, aż mi ten korzeń się wygotuje, ten mniejszy. Za chwilę będę musiał jeszcze podmienić w drugim korzeniu wodę. Celem wypłukania tych cholernych całych garbników. Chociaż nie wiem, czy one tam jakoś powstają. Czy są. Ale lepiej dmuchać na zimne. Bierzemy tak. Przede wszystkim bierzemy sobie szesnaście razy część. Idziemy szukać teraz tych złożonych elementów. Wiem, wykonałbym to dużo szybciej, dużo sprawniej. Okej, jeszcze czekamy na... Dobra. Chodź jego mościu. Weź tego zombie. Przestaw go tu. Niech on sobie tnie. My skończymy robotę szybciej. To jest pierwsza sprawa. Lecimy teraz do... Wszystko, wszystko. Lecimy do kościoła. Lecimy sobie w kościele podmienić kadzielnicę na drugopoziomowe. Chciałbym też zacząć produkcję alkoholi, żeby mieć możliwość. Wiecie, co jeszcze będziemy robić za chwilę? Pójdziemy sobie um, pszczoły robić. Zdobywać pszczoły. Dobra, na razie pousuwajmy te mechowe kadzielnice pierwszego poziomu. I tu sobie postawimy drugopoziomowe kadzielnicę. Okej. Zaraz sobie spalę, w zasadzie zniszczę te. Gdzie są te? Tego nie potrzebujemy. Zniszcz. No i zniszcz, no to dziadostwo, tak. Te grzyby możemy też zjeść. Dobra. Ok, mamy też to. Jeszcze te dwa muszę zniszczyć. I teraz tak. Jeszcze w tamtym miejscu musimy to skasować. Dobrze. I teraz bierzemy te kadzielnice. Raz, dwa. Na razie trzy. Ja muszę na razie skasować tą jedną. Tutaj jeszcze będę potrzebował postawić drugopoziomowe e, świeczniki. Zobaczę, czy mam materiału tyle na to. Jeszcze raz. Tutaj jeszcze. E, tak, czekaj. Kadzielnica, drugi poziom. Tak. Teraz skasujmy tą. Halo? Możemy to? Nie, tego nie chcemy. To chcieliśmy. No dobra. I to. Nie wiem, jak to kliknąć. To jest najgorsze. Weź w to traf. Jakiś kurde mądry. Dobra.
Zaraz tu postawimy sobie. Zobaczymy, gdzie jeszcze uda nam się wcisnąć jakieś dzielnice. A. Mm, teraz tak. Świecznik. Świecznik, świecznik drugiego poziomu. Tu potrzebujemy jeszcze złożonych części. Mhm. Dobra. To na razie postawmy to, pójdziemy. Jeszcze mamy do mszy niedzielnej całkiem, całkiem tego czasu dużo. Więc to nie jest jakiś tam wybitny turbo problem, żeby nie zdążyć z tym wszystkim. Mm. Okej, mamy jakieś tam zadymiarki, to będą znaczy... To są chyba ten zapach wiary jest najmocniejszy. Mm. Dobra. Teraz zobaczmy, czego potrzebujemy, żeby zrobić na przykład... Mamy tych prostych części. Akurat na to. To teraz lecimy zrobić tych złożonych części jeszcze. osiem sztuk nam ich potrzeba. Mhm. O, jeszcze sześć nam ich trzeba. No i słuchajcie, no mega problem wy- wygląda na to. Mm. Zróbmy sobie w razie W jeszcze tych prostych części, bo mi się nie chce na to patrzeć nawet. Idziemy zobaczyć, czego wymaga nam tam w kościółku. A! Potrzebujemy tych branżowych sztuczek jak najszybciej. Ile mamy tych punktów? Czy my już możemy? Powiedzcie mi, że już możemy odblokować. No chyba już możemy, wiecie? Zobaczmy. Branżowe sztuczki. Mhm. Ja tu cieśla, ja tu kamieniarz. Odblokujmy to sobie. No i mamy to. Słuchajcie, mamy to. Będziemy mogli teraz zrobić sobie na przykład tych dłut. Potrzebujemy też pójść ukopać piasku za chwilę. Zrobić tych śmiesznych soczewek więcej. Ja chcę coś zobaczyć. Nie mogę tu się wcisnąć. Nie wiem, dlaczego nie można tych świeczników jakoś inaczej ustawiać. No ale cóż. Dobra. Dobra, lecimy do domu. Pierwsza sprawa. Przespać się. Idziemy za chwilę po piasek. Ukopiemy tego piasku całkiem tak nawet, nawet.
Hmm. Ile już tego mam nagrania? Dobra, ja muszę przerwę zrobić, bo już piętnaście minut, tam pół godziny ten korzeń się prawie gotuje. Więc za chwilkę do was wracam, a na razie muszę iść podmienić wodę i jeszcze raz nastawić korzeń do gotowania. Dobra, jestem z powrotem. Teraz tak, moim zadaniem jest takie, lecimy sobie po piasek. Czy ja mam miejsce w ogóle na ten piasek? No mam, no to spoczko. Lecimy sobie po piasek. Tutaj nad rzeczkę. Opodal krzaczka. Mieszkała sobie kaczka, dziwaczka. Potrzebujemy piasku. Oprócz tego potrzebujemy jeszcze do piasku wytworzenia chyba wody. Co z wodą? Nie jest to żaden problem. Mhm. Mhm. Później będę chciał na pewno odblokować jeszcze. Dobra, czekajcie, coś muszę się pozbyć. Eee, czego? To jest pytanie za sto punktów ogólnie. Dobra, tłuszcz mi nie jest potrzebny. On na razie w ogóle jest tak potrzebny. pięćdziesiąt dwa. Dobra. Powinno nam to wystarczyć. Wracamy do domu. Muszę powrzucać to do skrzynek, ten syf cały, który mam przy sobie. Mhm. Mhm. To pójdzie zaraz do podziemia. Raz, dwa. I teraz tak, słuchajcie, bo ja potrzebuję zrobić kolejną skrzynkę. Kolejny sobie pniak musimy postawić, na przykład tu czy tu drugi. I teraz co nam brakuje? Generalnym problemem w tej chwili jest brak punktów, który nas troszeczkę ogranicza. Nie wiem, skąd ja mam wziąć nasiona. To jest problem. Jutro przychodzi ten. Wiecie, kto przychodzi? Mm. Jak on się nazywał, ten jegomość? Ciach, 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 ciach. Dobra. Mamy czysty ekwipunek, już nie ma takiego bałaganu. Ech, teraz co potrzebujemy wykonać? Soczewki. Potrzebujemy zrobić pastę polerską. A żeby zrobić pastę polerską, trzeba nam miseczek. Już sobie robimy te miseczki. To nie jest problem ze zrobieniem miseczek. Mamy wszystko. Hmm. Mamy trzy sztuki tej pasty polerskiej. Jestem zmęczony dzisiaj. Nic nie robiłem. U, patrzcie, ale tu jest problem. Bo my nie mamy szkła generalnie rzecz biorąc. Dobra, czekajcie, ja bym sobie skoczył tu przede wszystkim. Nastawmy sobie trochę szkła do pracy. Niech się szkło robi. A teraz zróbmy sobie te, jakby to określić. Hmm. Spróbujmy zrobić jak najlepszej jakości dłuto. Zrobimy sobie stalowe dłuto.
Razy dwa. Będziemy później mogli zrobić sobie zębatki. Ale teraz tak, stalowe dłuto. Jaka jest szansa? A, zębatka jest potrzebna. No oczywiście. Dobra, no nic. Patrzymy. Stalowe stali nie mamy, tak? No dobra, zróbmy sobie stali. Tu by się przydało nam trochę grafitu dorobić. Dobra, idziemy sobie dokładnie zająć się zwłokami. Obie, oba pójdą w piec, bo już naprawdę. Ale zanim co, bierzemy pierwsze z brzegu. Te na sekcję, te na drugi stół, wycinamy kość. Nie, no tu nie. Potrzebujemy tych kości. Po co nam te kości są? Potrzebujemy je na drugie, drugie kolumbarium. Hmm. Dobra, jak to wygląda? Weź zwłoki. Ja nie będę nawet się bawił, tylko od razu leci srebro. Za chwilę leci złoto. Ja idę odpocząć do domku. Prześpimy się teraz. I teraz co my chcemy zrobić? Co my możemy w zasadzie porobić takiego, żeby było dobrze? Mm, no i się zastanawiam. No tak. Ja bym chciał wykonać na przykład już dzisiaj te marmurowe kolumbaria. Yy, podmieniłem sobie wodę dla korzenia. Dobra. Teraz co potrzebujemy, proszę ja was? Potrzebujemy, ja was proszę, wykonać trochę misek. Miseczki są nam potrzebne. Do czego nam są miseczki potrzebne? No. Musimy wytopić trochę zębatek. Spróbuję zrobić złote dłuto. Hmm. Czemu niewystarczające zasoby? Coś jest? Dobra, woda. Okej, woda nie jest problemem na chwilę obecną. Teraz tak, potrzebujemy wytopić zębatki. No niech będzie tych czterech sztuk. Teraz tak, wrzućmy ten syf, którego nie potrzebujemy, do skrzyni. Czyli takie rzeczy. Znaczy ten popiół, popiół, popiół. Słuchajcie, idziemy wykonać sobie też mm, drzewka, żelazo, to, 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 to jest niepotrzebne. I to. Mhm. Teraz lecimy wykonać sobie ważną rzecz. Nastawić kolejny zastrzyk dla zwłoczek. Kurwa, tylko czy to by miał sens do robienia tych zastrzyków? To jest pytanie. Czy to ciało nie ma, nie jest jakieś takie dziwne? Bo może za szybko to zrobiłem. Dobra, czekajcie. Nie, spoko. One są na sześć gwiazdek, więc to nie jest jakiś tam turbo problem. Żyj do domu. Teraz tak, lecimy sobie robić. Hmm.
dwanaście razy dziesięć, jedenaście, dwanaście wystarczy. dwanaście urn. O, lecą nam niebieskie proszki, więc to jest nawet dobra wiadomość dla mnie. osiem i się stakują, już widzę. dwa, jeden, dobra. Idziemy spróbować zrobić sobie te kamienne posągi srebrne. Oczywiście może być tak, że nie wyjdą. Ja nie mówię, że mi to, że to wyjdzie, że to się uda ze srebrem. Potrzebujemy tak. Gdzie to było? Czego potrzebujemy? Potrzebujemy srebrnego dłuta. Jaka jest szansa na to? No, niewielka, bo pięćdziesiąt procent tylko, ale zaryzykujmy, dwa potrzebujemy srebrne. Co, wyjdzie brązowy? Tak, oczywiście, wyszedł nam brązowy. Syf. Próbujemy again. A i nie mamy. No i jest problem, bo te brązowe, nie pamiętam, czy one do czegokolwiek się nadają. Wrzućmy sobie te urny tutaj, kość pójdziemy, sól odłóżmy. Słuchajcie, idziemy po... Dobra, wiem, co idziemy robić. Idziemy bić piętra. Hmm, tylko, czy ja czegoś nie potrzebuję do jedzenia? Fajnie by było posprzątać chociaż... Z... Dobra, posprzątajmy na tyle, na ile nam energii starczy. Piętra w podziemiach. Dlatego, jak on się tam nazywał. Jegomość. Alchem. Yy, Żmij? Chyba tak. Chyba jakoś tak on się nazywał, ale to mniejsza o to. Lecimy do mm, krypty żmija. Kurczę, a jeszcze chciałem porobić materiały. Widzicie, ile tego tu jest? Na pewno chcemy zrobić też dziesięć skrzynek z czymkolwiek, dosłownie z czymkolwiek, żeby sprzedać i już mieć popchniętego troszkę bardziej tego questa. Mm. Dobra, ja czekam sobie. A, zwłoki przybyły. No nie są aż tak bardzo istotne w tym momencie. Mogą zawsze pójść w piec i nie jest to turbo problem. Teraz tak, tutaj nie mamy nic już. Czyli zostaje nam góra do zbadania. Szukanie dalej. Potrzebujemy tak. Kubła z krwią, pięciu krwawych gwoździ na początek. Dla żmija. Dobra, tu nie ma nic, to już chyba byliśmy. Zobaczymy tu na górze. Czy tutaj się nic nie dzieje? Czy tu nie posprzątaliśmy? Tu posprzątaliśmy, czyli zostaje jedno miejsce do sprawdzenia. Hmm, tutaj i w dół.
I dla żmija potrzebujemy pięć razy krwawy gwóźdź. No chodź, chodź. Dobra, oszczędzamy energię, bo z tą energią jest największy problem w tym momencie. No i idziemy dalej szukać. Tych pięciu krwawych gwoździ nam trzeba. Przydałyby się mikstury energetyczne nam. Nie ma nic. No nic, no idziemy szukać dalej. Dobra. Nietoperze sutki się nam przydadzą, słupki. Sutki, słupki, czy jak to tam zwał, tak zwał. Idziemy szukać dalej. Potrzebujemy dojść chyba do któregoś tam poziomu. Ja chyba z tego, co pamiętam, to sobie ten kubeł z krwią w końcu zrobiłem. Już mi się nie chciało latać po tych podziemiach. Największy problem miałem z krwawymi gwoździami. Dobra. Ale to nic. Zobaczymy sobie, czy my na przykład, czy ja będę mógł wytwarzać te galaretki. I czy one jakoś są wybitnie energetyczne, nie? Bo tych akurat będziemy mieli całkiem dużo zielonych glutków. I zobaczymy. A mąki też mamy całkiem sporo, nie jest to jakiś tam turbo problem. Dobra. Nie mamy tu nic. Hmm. Niestety. I... Hmm. Ja mam nadzieję, że mi starczy energii na dojście, na dojście do kolejnego punktu i powrót do domu. Zrzucimy się znów do skrzynek byle jak, byle było. Czyli do tak zwanych skrzynek burdelowych, jak ja je nazywam. O Jezu, no chodź tu. Słuchajcie. I zrobimy coś jeszcze. Chyba wystarczy nam jednak energii. Już widzę wyjście, więc jest mega miło. Dobra. Akurat idealnie na dwa piętra energii stykło. No nie mówcie mi, że jeszcze ktoś jeszcze został, jakiś syf jeden mały. Jakiś gnój śmierdzący jeden. Gdzie on jest? Jezu, ale to jest wkurzające, to jest tak mega irytujące momentami. Teraz, wiecie, jestem na skraju energii. On jest na one shota. Jak spudłuję... Ej, tu nie ma nic. Patrzcie, no nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Czy ja mogę coś zjeść akurat? Prawda? Nie mogę tego zjeść. Mogę z tego galaretkę co najwyżej zrobić. Ech, nie będę gdzie.
Ale to jest nie, nie halo. Wiecie? W tym sobie tu sobie zakończymy. Ej, tu nie ma nic. Co to znaczy? Halo, halo. Gdzie jest ostatni oponent? Pewnie jeden jakiś skubaniec się gdzieś schował. Tam nie, bo tam idziemy. Chyba tu jeszcze nie byliśmy, wiecie? O Jezu, no tak. No wow, <laughs> serio? O rany. Wiecie co? To jest tak rozbrajające momentami. Musimy sobie wrócić teraz do domu. Odpocząć. Tak. Użyj. Zrobimy sobie tych galaretek. Zobaczymy, co one dają, wiecie? Zaraz sobie zobaczę, co w ogóle mogę z tych galaretek zrobić. Czekajcie. Bym sobie tak, no, tak odpoczął na pół gwizdka. Teraz tak. Gdzie są te cholerne galaretki dla tych debili? Czy ja w ogóle je mogę zrobić po zakończeniu? Patrzcie, nie mogę ich robić. No dobra, no trudno. No szkoda. No nic, będziemy robić te galaretki jak najbardziej. Ale to na tym by się... Dobra, słuchajcie, na tym kończymy ten odcinek dzisiejszy. Dzięki za oglądanie. Ja idę zobaczyć, czy coś tam się nie dzieje niezwykłego w tych akwariach moich dwóch. I na razie.